Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Ja tutaj znów sterczę i siedzę. Sprzedaję nasze wyroby, bułki. Część sprzedałem, został mi jeden chlebek. Magda teraz przed chwileczką dorzuciła bułki i drożdżówki. I tak w kółko, co się sprzeda, to się dołoży. Ludzie, ludzie, ja chyba zwariowałem. Kurczę mać. Nie mam dzisiaj zbytnio co nagrać. Przy głowie i głowie, aż mi łeb paruje, że musiałem kapelusz nałożyć. Dzisiaj chcę odpalić live'a chyba. O jeny, i teraz mi ktoś dzwoni. Halo? Nie, nie, to on, ten jest otwarty, on się nie spocił. No dobrze, dobrze, no tak, bo one jeszcze trochę ciepłe to się pocą, nie? No i w sklepie to widać potem, że jest ten spocone. Muszą być otwarte, teraz dobrze ostygną. Dobra. A gdzie jest moje sto baniek? Oddaj mi moje sto baniek, tak? Masakra. Kurde, wczoraj zerknąłem trochę na te filmy Krzycha. Ten to jest dobry. Po godzinie prawie filmy. Ile mo- on może gadać? Masakra, no. Ja mam problem dwadzieścia minut wykrztusić z siebie. A on nakręca po dwa razy po godzinie. Masakra.
No, nie, tak jak odnośnie wczorajszego filmu, to kto nie oglądał, to niech sobie zobaczy, ale się jakoś tak mi chodzi i nie mogę spać o tej, o tym motorku Suzuki. Chyba muszę kupić w niedzielę, w sobotę, w niedzielę, w niedzielę pojadę. Może się coś tam się, się wydarzy ciekawego. A tak poważniejszych tematów to doszły mi jakieś informacje, że jakieś wojska NATO gdzieś tam coś na Ukrainę mają iść. To byłoby najgorsze, gdyby nas wciągnęli Amerykańcy. A w końcu plan Brzezińskiego to był taki, żeby Polskę wciągnąć do wojny, nie? A to tylko po to, żeby osłabić Rosję i wymusić na nią ewentualny sojusz przeciwko Chinom. Takie buty. Wszystko grube nicią jest. A ci politycy, którzy tak krzyczą i ten Hoło sam powinien iść i Putina tam pobić, aresztować, zakopać, a nie się wypowiada w naszym imieniu. Taka jest sprawa. A tak swoją drogą to cały ten konflikt to jest sztuczny. Wywołany wiecie przez kogo. Bogatych, tych co gwiazdę mają. Nic więcej, nic ująć. Krym został sprzedany tak naprawdę Stalinowi za długi. Jak Stalin do wła- doszedł do władzy, Czerwona Armia, to Stalin miał tyle złota, że trzymał w pokoju. A że szykował wielką rewolucję na europejską, może i światową mu się marzyło. Był przemysł cały zacofany, nie miał kasy. No to poszedł od amerykańskiej wspólnoty judaistycznej, żydowskiej, pożyczył pieniądze.
Dzięki temu budował nowoczesne fabryki, dostał inżynierów, mógł budować swoją armię czerwoną. No ale było trzeba zapłacić. No to powiedział, że Krym im odda. No i pewnie by tak zrobił, gdyby nie, nie Niemcy ich zaatakowali w czterdziestym pierwszym. Potem wybuchła wojna, no to się sprawa przełożyła. No ale wojna się skończyła, a bogaci nadal nie chcieli odzyskać Krym, swoją ziemię obiecaną. No to Chruszczow nie wiedział, co ma zrobić. To przekazał Krym Ukrainie i umył łapki. I być może dzisiaj Ukraina też chciała przekazać to. Sąsiadka zamówiła sobie takeawaya. Halo? Niebieskie włosy. Zawsze chodzi o jedno, o kasę. Nic więcej. Ktoś na tym dobrze zarobi. Choroba się skończyła. Jedyna na całym świecie. Inflacja, bida nieco przyszła przez to. Więc trzeba sobie odbić, nie? A jak sobie odbić? Najlepiej odbić sobie na wojenkach. Wywołać psychozę strachu następną i na niej zarabiać. Tylko że w Europie to nie dość, że będą zarabiać na psychozie, to jeszcze będą coraz bardziej ludziom ukrócać różne rzeczy. Tam gdzieś wysłyszałem, że każdy będzie musiał zapłacić trzydzieści procent działki będzie należało do państwa. To opłaty za samochody. Samochód to będzie luksus. Ludziom nie będzie się opłacało niedługo posiadać samochodu, bo będą takie koszta utrzymania samochodu, podatki, cła, bla, bla, bla i cholera wie co jeszcze. Parkingi. I już są w niektórych miastach takie parkingi, że Masakra. I z elektryków też się wezmą. Niech nie myślą ci, co mają elektryki, to będą bezkarni. Pomału to jest, wiecie, ucinanie paluszka, nie? Po troszku, każdemu. Każdemu trzeba uciąć i dowalić. Pytanie, jak długo ludzie sobie na te ucinanie paluszków pozwolą i odbieranie im swobody. Niech żyje wolność, niech żyje zabawa, niech żyje hmm, hmm, hmm. Ta, ta, ta i tak dalej, i tak dalej, kochani. Dobrze, że ja siedzę w cieniu, bo gorąco dzisiaj. Palce mnie korcą dzisiaj, żeby live'a zrobić. Może zrobię dzisiaj live'a. A zrobię dzisiaj. Jakby nie było, Adama nie ma. Zrobiła się pewna pustka. Trzeba wykorzystać. I odpalić dzisiaj live'a. Słaby ruch jeszcze jest. Teraz się zrobił. Kochani. A jakiś sprzęt jedzie. I cały świat kiedyś będzie jeździł sobie pick-upami, różnymi fajnymi brykami, a w Europie co najwyżej rowerami albo skuterami. Bo samochód to zbyt duży luksus. Ludzie nie mogą się przemieszczać. Albo zakaz prowadzenia w nocy. Też słyszałem o takim czymś. Tak, mister Filip? Co kombinujesz?
Hej, nic nie kombinuję.
Co chcesz ukraść? Drożdżówkę pewnie chcesz mi ukraść. Złodziej zajebał koszyk. Oddaj drożdżówki. Och, tak się nagadałem, że aż wygadałem siedem minut, patrz. A przed chwilą mówiłem, że dziwię się Krzychowi, jak on może tyle gadać w godzinę. A sąsiad ma, widzę, jakąś fuchę, nazjeżdżało mu się trochę roboty.
Jak dałem pineskę na mapę mu, to widzę, że częściej ktoś przyjeżdża do niego teraz.
Już jest widoczna.
No.
A nam dałeś pineskę? Bo ja dałem, ale nie wiem, czy jest widoczna, bo też dałem.
Tak nazwałeś?
A właściwie to wiesz, jak nazwałem? Yy, drożdżówa. Nie, zrobiłem takie ten zdjęcie z tej drożdżówki.
Ja nic takiego nie widzę.
No to chyba nie dałem. Nie przeszło to chyba. To musisz nam dać.
Chcesz iść kawę wypić?
Drożdżówkę. No chcę iść kawę wypić.
No to idź wypij kawę.
To pilnuj wszystko dobrze.
Daj, daj drobne.
Chciałbym ci dać, ale nie mam żadnych pieniędzy. Prędzej dupę ci skopię, a grosza nie dam.
Dobra.
Do jakiego sklepu jedziesz?
Nie wiem.
Chińczyk tam miał, miał, nie Chińczyk, tylko Asia Market. No, wymieniliśmy tego na tamten. Zobaczcie, jest siedzenie zamknięte, bo tak skacze. No, ten jest lepszy, lepszy stanie niż tamten. Pojechał. O, Filip kupił cygara, parę sztuk i mi jedno dało. To jest jakieś święto kambodżańskie. Jadą samochodami z flagami. Idziemy, może tam dogonimy. Jakaś impreza się szykuje.
I po imprezie. No kochani, przed chwilą tu się zrobiło takie zamieszanie ludzi wokoło. Drożdżówki prawie zeszły. Bułki Magda co chwilę dokłada. Te dwa chleby tylko, co tak ostatnie nam tutaj zalegają. No ale wiadomo, chleby trochę dla nich drogie, trzy dolary. Tak bardziej są do białego. Mało kto Khmer kupi chleb. Dlatego będziemy chlebki kroić na pół, na pół. Bo jak tu nasza sąsiadka mi przed chwilą powiedziała, że dla Khmera to dolar to jest tak okej, a już tak wszystko, co jest powyżej dolara, to już tak nie bardzo trochę drogo, nie? Dlatego będziemy chlebki dla nich kroić na pół. Ale fajnie się sprzedaje, wszystko schodzi. Także jest super. Jak byle tak dalej, to będę milionerem. A, następny milioner w Kambodży.
Mm.
Kampuczy. Milioner Kampuczy.
Trylioner! Trilioner!
Dajcie supa. <laughs> Dajcie donata.
Dajcie suba.
Dzięki.